Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich w wszystkich domach modlitwy w Polsce i z Polski. Jak wiecie, wczoraj przybyłem do parafii w Ołoboku w diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. To już drugi raz, rok temu również zastępowałem tutaj księdza proboszcza Tadeusza i przez te kilka dni również do 15 sierpnia zakończę tu pobyt właśnie uroczystą mszą świętą właśnie odpustową w parafii tutejszej, a w wiosce Chociule, które rzeczywiście mają przepiękny kościół dedykowany Matce Bożej Wniebowziętej i tam też zakończę tutaj pobyt tego zastępstwa. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę kolejny raz być w tym miejscu, dla mnie bardzo też ważnym, obok Świebodzina, 7 kilometrów zaledwie od Świebodzina, gdzie jest ta przepiękna figura Jezusa Chrystusa Króla, która przewyższa nawet wysokością tą w Rio de Janeiro, gdzie przecież będzie pokazywana pewnie ta figura w Rio niebawem, wielokrotnie ze względu na olimpiadę. Ale my, moi drodzy, tutaj z tego miejsca mogę również mówić do was i dziękuję Panu Bogu za te wszystkie dni. Pozdrawiam was tak mocno i pragnę uścisnąć i powiedzieć, że wszyscy jesteście mi bardzo mocno bliscy, a w szczególności ci, którzy są w domach modlitwy świętego Charbela i was wszystkich pozdrawiam, którzy śledzicie codziennie. Niektórzy mówią, gdzieś tam znajduję czas, by prześledzić właśnie tę niezwykłą misję, bo tak bym nazwał, misję dla Jezusa Chrystusa i którą przeżywam, tak kiedy 27 lipca, zaledwie kilka dni temu, kiedy rozmawiałem z Ojcem Świętym w Bazylice Świętego Piotra, widzieliście, jutro może się uda jeszcze pokazać jakąś fotografię z innych ujęć tego niezwykłego spotkania dla mnie. Ja wciąż to przeżywam i będę powracał, musicie mi wybaczyć, wielokrotnie do tego spotkania, no bo któż by się spodziewał, że sam następca Świętego Piotra, że papież Franciszek przed wylotem do Polski znajdzie czas, by przyjść, by porozmawiać, by również wesprzeć mnie, by mi powiedzieć, że idź dalej. Kiedy klęczałem przed Nim, kiedy kładł Ojciec Święty swoje ręce na mojej głowie, kiedy mi błogosławił, wiedziałem, że to jest jakby sam nasz Pan Jezus Chrystus przypieczętowuje przez Niego tę misję, która trwa od 5 lat, tak w takiej misji pełnej, kiedy tyle miejsc, tyle spotkań, tyle dzieje, tyle modlitwy świętego ojca Charbela, 210 domów, to ludzie się gromadzą. Przed chwilą miałem w języku włoskim katechezę i we Włoszech są szczęśliwi w tych domach i gromadzą się i zapraszają innych i chcą zakładać nowe domy modlitwy świętego Charbela. Już właśnie wczoraj przyszły kolejne prośby, bym pobłogosławił w Mediolanie. Mówię, dobrze, przygotowują się, będzie tam spotkanie również we wrześniu. Jak wiecie, w następnym miesiącu będę w Luksemburgu, gdzie również proszą ludzie, aby jednoczyć. Mówiłem Ojcu Świętemu, Ojcze Święty, tak bardzo ludzie potrzebują miłości i nadziei. Tak bardzo właśnie potrzebują i tak cieszę się, że dzisiaj mogłem zapalić tutaj na plebanii, bo z plebanii obok mogłem zapalić te dwie świece, które płonęły przez 5 dni na grobie świętego Jana Pawła II. Jezus Miłosierny i wizerunek świętego Jana Pawła II. Te świece pragnę ofiarować do pustelni, która mam nadzieję, że powstanie, bo jedna z rodzin, oczywiście, jak wiecie, we Florencji koło Radomia stara się, by właśnie tam to miejsce szczególne było dla ojca Charbela. Ziemia dla niego. Ziemia, na której będzie ziemia, jest już ziemia z grobu jego przywieziona, aby wielu ludzi mogło tam przyjechać i wyprosić łaski. Sami, sami, tam będzie gospodarz, święty ojciec Charbel, jak przydrożna kaplica, tak by można nazwać, ale my zawsze będziemy mogli tam również zanieść naszą prośbę, odbyć naszą pielgrzymkę i powiedzieć: święty ojcze Charbelu, prowadź mnie nadal, chroń mnie i strzeż. To jest tak bardzo ważne. Kochani moi, jesteśmy po pielgrzymce papieża Franciszka do Polski. Różne są komentarze tej pielgrzymki, ale jeden jest komentarz, który wszyscy się zgadzają. To było coś pięknego. To było coś pięknego. Polska młodzież, Polska tak i Polacy otwarli swe serca Właśnie wczoraj miałem również telefon jednej pani, która mówi, ja tak przyjęłam do siebie 10 osób i z Mediolanu i mówi, płaczę, bo wyjechali. A tak się bałam. No po prostu to było coś niesamowitego. Nawiązały się nowe relacje. Młodzi ze sobą, z rodzinami. Niektórzy znaleźli motywację do tego, by uczyć się języków, by uczyć się języka, bo przecież pięknie jest się porozumieć. Wierzymy i my jesteśmy wszyscy dziećmi jednego Boga i możemy się porozumieć, możemy tworzyć tę piękną relację. To przyniosło również jakieś nowe otwarcie, spojrzenie. Zobaczyli na nowo, to nie jest spotkanie wirtualne. Oczywiście my też się spotykamy wirtualnie przez internet, możecie wysłuchać mojej katechezy, ale sami wiecie, że zupełnie czymś innym jest spotkanie osobowe. Kiedy się spotykamy, kiedy każdy może powiedzieć to, co czuje, myśli, kiedy tę osobę można wesprzeć naprawdę często słowem, żywym słowem. I ta pielgrzymka na pewno przyniesie swój niesamowity owoc. Cały świat patrzył. Jak widzieliście, również komentowałem tę pielgrzymkę z Watykanu, tam z Rzymu, każdego dnia, no ale ta więź, czułem sercem, byłem w Polsce, ciałem byłem tam w Rzymie, w Bazylice Świętego Piotra, no ale byłem blisko świętego Jana Pawła II, który przecież na pewno, na pewno czuwał i to w sposób niesamowity nad tym wielkim wydarzeniem. I zobaczcie, jakie życie. Tyle radości w Krakowie, tyle euforii, tyle wszystkiego i nagle jakby przejść smutek i żałoba. Tej samej kurii krakowskiej, gdzie przed chwilą była wielka radość, wniesiono trumnę ze zmarłym kardynałem Franciszkiem Macharskim. Jeden Franciszek wyjechał, który przyniósł radość, drugi Franciszek, który przynosi wdzięczność, ale też i smutek. Życie, kochani. Radość i smutek to się zawsze będzie przeplatać. Ale my nie możemy reagować emocjami. My musimy umieć być ludźmi naprawdę kroczącymi po ziemi, i wiedzącymi o tym, że Chrystus jest nieustannie przy mnie. Nie wtedy, gdy ja i cudownie Jezus przy mnie. On też jest. Ale i wtedy, kiedy ty się nie modlisz nawet, kiedy ty jesteś w grzechu, kiedy ty jesteś w jakimś twojej depresji, jest Pan Jezus przy tobie. I to chciał powiedzieć Franciszek papież. Chciałem, aby ta katecheza dzisiejsza, moi drodzy, była taka katecheza, spojrzenie na tą pielgrzymkę. Wiele było komentarzy dziennikarzy. New York Times komentuje w ten sposób, że papież użył języka młodych, języka komputerowego, języka telefonów komórkowych. Papież miał takie porównania, prawda? Ale widać było, że ma kontakt z młodzieżą, że przemawia do nich, że ci młodzi ludzie odeszli do domu i zapamiętają, że oni tam to przeżywali. Boku tutaj, gdzie jestem, po mszy świętej wieczornej pani podchodzi do mnie jedna i mówi, przy księdze to było coś niesamowitego. Wysłałam do Krakowa w zasadzie moje dwoje dzieci, syn i córka już są dorośli po maturze, pojechali na to spotkanie, studiują i płakali do telefonu. Płakali, mówili, że było to coś tak cudownego, a kiedy mówi, przejeżdżał obok nas, papież nas pobłogosławił. No, jakie to jest radosne dla matki, że cieszy się, że dzieci się cieszą, bo przejechał o nich, koło nich następca świętego Piotra ich pobłogosławił. To było też przesłanie dla młodzieży innej. Dla młodzieży z Woodstocku. Ja myślę, że ta stacja Jezus poszerzyła się bardzo mocno. To była stacja światowa Jezus. Na cały świat się rozlała, z całego świata patrzyli. Chociaż też i smutne wydarzenie, jedna z osób wracająca, jak wiemy z mediów, pochodząca z Rzymu, dziewczyna 18-letnia, zmarła. No, była chora, zmarła po prostu w drodze powrotnej. Tak samo i śmierć zaskoczyła w raju. No, ale to są przypadki. Ale wszystko było się w piękny sposób pokoju i naprawdę, kiedy ludzie chwycili się za ręce, 2 miliony prawie ludzi. Papież mówi, chwyćmy się za ręce, byśmy poczuli jedność, byśmy poczuli siłę i moc. To było coś pięknego. Ci, którzy tam byli, zwłaszcza w niedzielę, którzy doświadczyli również i tego trudu, upału, który no, wydawało się, że się nie da znieść już. To był wielki upał.
którzy tam uczestniczyli, ale ofiarowali to. Oni wszyscy ofiarowali. Dla Jezusa, dla papieża, abyśmy wszyscy byli jedno. I to jest takie przesłanie. I to przesłanie papieża, które wciąż będzie brzmiało w naszych uszach. Ja myślę, że to jest największe przesłanie Światowych Dni Młodzieży. To, co powiedział do młodych, nawiązując do Ewangelii, Jezus, który zwraca się do Zacheusza, a Zacheusz był niskiego wzrostu i Zacheusz właśnie się wstydził, bał się, wstydził się Jezusa, wstydził się ludzi, no bo co ludzie powiedzą, że on pójdzie do niego. Zacheusz no myśli sobie, co ja tam się wychylał, nie pójdę do pierwszego rzędu, nie będę się przepychał. Ileż jest takich ludzi, nie? Wolą pozostać w swoim miejscu, wolą pozostać, niektórzy pozostali w swoim domu, nie wychodzili na zewnątrz, mówią, po co ja tam będę szedł? No nie trzeba tak reagować. Trzeba uczynić ten krok pragnienia, bo w pewnym momencie Zacheusz mógł pozostać. Słuchajcie, tak sobie robię refleksję, on mógł pozostać w tym miejscu, gdzie był. Ale coś w nim się już zmieniło w Zacheuszu. Wtedy się zmieniło, gdy on podjął decyzję, aby wyjść na sykomorę. A więc, żeby jakiś trud uczynić. To już był trud dla Jezusa. On chciał go zobaczyć. Więc jak my się trudzimy, co jakiś nasz trud dla Pana Jezusa, to nasze wyjście, Pan Jezus już to widzi. Już widzi ten trud. I mówi, zejdź, ja chcę się zatrzymać. On się chował tam zapewne za tymi liśćmi tej, może nie wiem, czy był liściasta sykomora, ale pewnie schował się, no bo nie przypuszczałby, bo zaraz będzie przechodził Jezus, że on go zauważy, a Jezus zauważył. I to papież wybrał. I papież Franciszek właśnie taki jest. Zauważa tych ostatnich, uchodźcy pozostawieni w trudnej sytuacji, ci najbiedniejsi. Papież jest sobą. Zauważcie, ten krytykowany papież, który pięknie mówił do biskupów na Wawelu. Zróbcie wszystko, aby na nowo odzyskać ludzi, odzyskać zaufanie, aby wrócić, iść między nich. To było przesłanie. Papież, Watykańskie Biuro Prasowe opublikowało dokładnie to wszystko, co papież mówi, żeby nie odpychać od parafii. Dzisiaj naprawdę to samego mnie zszokowało stwierdzenie Ojca Świętego, który mówił na spotkaniu z biskupami, że przy niektórych parafiach są sekretarki, czy współpracują z proboszczem kobiety i czasami one tak się już napuszą tym wszystkim, czy też ci tej parafii, że wyglądają jak córki, jak uczennice szatana, bo jak ktoś przyjdzie po coś poprosić, to one go odpychają, nie? To one, my tu najważniejsi, my tu decydujemy, wszystko. Ojciec Święty chce to po prostu zmienić. Ojciec Święty chce zmienić tą postawę duchowną.